Ja ruski! Ja idę do końca!
Polska chce kawałek Czech, musimy go odzyskać. Kurwa mać! No powiem wam szczerze, że nie sądziłem, że dzisiaj moim oczom ukaże się kurwa takie arcydzieło. Ja pierdolę. Przecież to będzie kurwa trzynaście minut. Ja pierdolę, hit! Oglądamy kurwa. Dobra, moi drodzy. Dobra, oglądamy o tym, że Polska zaraz Czechy podbije. Pozdro.
Na granicy polsko-czeskiej w cieniu karkonoskich lasów dzieje się coś, co przypomina scenariusz rodem z alternatywnej historii.
Może... No dobra, dobra, mogę. Dzięki za poradę.
Tej, w której granice Europy wciąż potrafią się przesuwać. W małej wiosce, gdzie przez dekady panował spokój, nagle
Ahoj, ja jestem Czech.
rozbrzmiewa echo słów o ziemiach utraconych.
Ahoj.
Polska dosłownie chce odzyskać kawałek Czech i stanie się to już naprawdę niedługo. Brzmi absurdalnie? A jednak sprawa jest jak najbardziej realna. To efekt
Ja dole mi się wydaje, że to jest materiał, w dzisiejszych czasach my, zwykli ludzie, chcemy żyć w spokoju. Mi, mi się wydaje, że nie, nie ukrywam, że ci sami ludzie chyba później mówią, kurwa, ale fajnie by było Lwów odzyskać. O, ale Jezus, kurwa. Boże, kurwa, Lwów. O, wiesz, ci sami ludzie, to co mi się wydaje.
wieloletniego sporu granicznego, który dziś znowu wraca na biurka urzędników w Warszawie i Pradze. Na pierwszy rzut oka mowa o fragmencie ziemi, który dla przeciętnego turysty byłby tylko kawałkiem zielonej mapy. Kilka hektarów łąk, dróg i koryta rzeki, które w międzyczasie zmieniło swój bieg. Ale w geopolityce takie drobiazgi mają ogromne znaczenie, bo jeśli kraj odzyskuje coś, co uważa za swoje, drugi musi to oddać. I to nie jest już gra tylko o symbole, to realne pieniądze i szansa w przyszłości. Ten spór nie pojawił się wczoraj.
No.
Jego korzenie sięgają lat pięćdziesiątych, gdy podczas wyznaczania granic po drugiej wojnie światowej popełniono, jak dziś mówią urzędnicy, techniczny błąd. Polska planowała wrócić z Czechami do rozmów w tej sprawie i teraz faktycznie to się stanie. Co konkretnie odzyskamy? Jaka jest historia tego terenu? Gdzie leżą ziemie, które Polska niedługo może zdobyć i co nam to realnie da? To wszystko w dzisiejszym materiale. Zapraszam na odcinek.
Ja dole.
Kreską na mapie. To obszar, w którym historia, polityka i tożsamość splatają się w gęsty węzeł. Już sto lat temu te same ziemie stały się tłem dramatycznych wydarzeń, czyli walk o Śląsk Cieszyński.
Okej.
Dzisiaj rezultaty tego sporu widzimy w podzielonym Cieszynie, gdzie miasto zostało wpół podzielone między Polaków i Czechów. Ale to wszystko nie było takie proste.
No i co z tego?
Granica y, dla mnie na przykład i dla ludzi w moim wieku już praktycznie nie istnieje.
Ponieważ my tutaj w Cieszynie przechodzimy granicę automatycznie. Widzę na przykład, jak przyjeżdżają ludzie i fotografują się na granicy jedną nogą w Czechach, jedną nogą w Polsce, ale dla mnie to jest zupełnie naturalne. Przechodzimy z jednego miasta do drugiego i tak jakby to było jedno duże.
Po pierwszej wojnie światowej, gdy odradzały się zarówno Polska, jak i Czechosłowacja, oba narody rościły sobie prawa do tego regionu. Dla Polaków był to obszar z przewagą ludności polskojęzycznej i bogatymi złożami węgla. Dla Czechów strategiczny punkt kolejowy łączący Pragę z wschodnią częścią kraju. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku spór przerodził się w otwarty konflikt zbrojny, a linia frontu przebiegała wzdłuż rzeki Olzy.
No.
Choć walki trwały zaledwie kilka dni, zapisały się w pamięci obu narodów jako bolesna rana. Ostatecznie
Ja muszę coś powiedzieć, kurwa. To powiem szczerze. Nie wyobrażam sobie, kurwa. W sensie powiem tak, jest brak mi słów w ogóle, wiesz, o co chodzi, żeby skomentować to, co oglądam. Naprawdę. Brak mi, kurwa, słów, żeby skomentować to właśnie, co ja oglądam. Naprawdę. Jakim cudem pierdolony Śląsk Cieszyński jest, kurwa, bolesną raną w sercu Polaków? Czy przeciętny Polak codziennie wstaje z bólem serca, kurwa, o Śląsk Cieszyński? On, kurwa, na mapie nie potrafi tego miejsca pokazać palcem. Wiesz, o co chodzi? On nie potrafi Rosji pokazać. Ja pierdolę, jestem załamany, kurwa, po prostu. Boże, jak to jest, kurwa, ogłupiacza odmóżdżacz, no.
decyzją mocarstw z
Nie boli. Ritoner, ciebie boli wszystko. Ritoner, ty posuniesz się do wszystkiego, żeby dostać subskrypcję w prezencie na tym czacie, no.
tysiąc dziewięćset dwudziestego roku teren Zaolzia przypadł Czechosłowacji, mimo że w wielu miejscowościach większość mieszkańców stanowili Polacy.
Hmm.
Dla tysięcy rodzin po czeskiej stronie Olzy był to cios. Nagle znaleźli się w obcym państwie, choć ich język, nazwiska i tradycje pozostawały te same. Do dziś na Zaolziu, czyli po czeskiej stronie Śląska Cieszyńskiego, mieszka około dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy osób deklarujących polskie pochodzenie. Działa tam polskie szkolnictwo, teatry, gazety, a nawet lokalne media publiczne nadające w dwóch językach. W wielu domach mówi się po polsku, choć paszporty są czeskie.
To jest, to jest w zasadzie ważne to, kto się kim czuje. No, urodziłem się tutaj, wychowałem się tutaj, yy, obecnie mieszkam tutaj, działam tutaj, pracuję tutaj, czyli w zasadzie Zaolzie jest moim domem. Natomiast no, ja się czuję Polakiem i jestem Polakiem i w, deklaruję to, gdzie, gdzie tylko mogę i nie wstydzę się tego. W arkuszu spisu ludności również zaznaczyłem narodowość polską. Ale wiem, że to jest temat dosyć drażniący dla wielu osób mieszkających tutaj, bo nie każdy jest w stanie powiedzieć, jestem Polakiem.
Ta specyficzna, pograniczna tożsamość przez dekady była symbolem
Boże, i tych biednych ludzi chcą, którzy sobie tam mieszkają, chcą skarać, kurwa, taką chorobą, kurwa, jaką jest polskość. Naprawdę. To współczuję tym Czechom, kurwa, i tym ludziom, którzy tam mieszkają, chłopie. Naprawdę.
skomplikowanych relacji
Żyjesz se, żyjesz se, żyjesz se, kurwa, normalnie, a tu w pewnym momencie przychodzi jakiś psychopata i ci mówi, że od dziś jesteś Polakiem. No kurwa, to załamanie by było, no.
między Warszawą a Pragą, pełnych cichych pretensji, niedopowiedzeń i wzajemnych stereotypów.
Tragedia.
Kiedy hitlerowskie Niemcy zajmowały Czechosłowację, Polska w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku
Nie wiem, to wiesz, wiesz, jak, wiesz, to jest pierdolenie pod jakichś polskich, w sensie nawet nie, nie mogę powiedzieć dzieci, pod szympansów intelektualnych. Wyobrażasz sobie sytuację, gdyby Polska wyciągła mapy z drugiej wojny światowej, żądała jakiegoś kurwa jebanego dworca kurwa w Zaolziu, albo od w Śląsku Cieszyńskim kurwa Czech i później przyskoczyłyby, wyskoczyłyby Niemcy i powiedziałyby o Śląsku, to, to powiem tak, no to ja już tego nie rozumiem. To oddajmy Pomorze i Śląsk kurwa Niemcom, weźmy sobie pierdolone rozjebane stacje kolejowe we Lwowie albo jakieś puste pierdolone bagna na Białorusi, żeby być wielką Polską kurwa z P K B o, nie wiem, kurwa, równości chyba Nigerii, no to to by było mistrzostwo świata po prostu. Ja czasami powiem wam szczerze, ja zaczynam się przebudzać i ja się nie staję lewicowy, tylko ja zaczynam dostrzegać, co bycie takim hardkorowym prawakiem robi ci z mózgiem.
odebrała
To cię autentycznie odmóżdża i robi z ciebie kurwa kretyna w interakcjach międzyludzkich. Nie wy... kurwa, to jest po prostu, aż, mnie, aż jestem przerażony, no.
swoje dawne tereny Czechom, włączając w granice te obszary,
Po prostu. Jak ja czytam posty prawicowców liżących jaja ruskim, albo jak ja czytam, kurwa, właśnie oglądam takie rzeczy, to aż mnie skręca z cringe'u, kurwa. Naprawdę, aż mnie skręca z cringe'u, chłopie. Ja nie wierzę, że są Polacy, którzy potrafią myśleć w ten sposób. Że to jest aż obrzydliwe.
które teraz widzicie. W czasach
Kurwa, ponad chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat od zakończenia drugiej wojny światowej. Jest grupa chorych psychicznie ludzi, którzy analizują, czy dworzec kurwa w Zaolziu albo czy dworzec we Lwowie nam się należy z powrotem. Kurwa, wiesz o co chodzi? Ja pierdolę, to jest po, po, pojebane, kurwa.
Związku Radzieckiego ostatecznie musieliśmy oddać te tereny, ale nie wszystko zostało z naszymi południowymi sąsiadami w pełni uregulowane.
Trzeba powiedzieć, że to nie jest taki prosty pro- problem, że tylko można coś rozstrzygnąć i już wszystko będzie dobrze funkcjonować, ale region został podzielony i narodził się i z tego pewien problem, który ciągnął się przez dziesięciolecia.
Ale tu nikt o nic nie ma problemu, kurwa. Czesi mają to w piździe, Unia Europejska ma to w piździe, wszyscy na świecie mają to w piździe, tylko kurwa jakaś grupa schizofrenicznych Polaków się obudziła i o tym kręci filmiki.
Dzisiaj już można powiedzieć, te stosunki są dobre, ale w okresie międzywojennym, jeszcze w latach czterdziestych ciągle to był kryzys między tymi, powodowało kryzysy między tymi państwami.
<laughs> Przecież każdy ma to w dupie, kurwa. Tak naprawdę. Przecież każdy ma to w chuj kompletnie.
Podejście państwa do mniejszości. Dzisiaj ono jest poprawne. Nie jest, nie ma już tych problemów, które funkcjonowały w, w okresie międzywojennym, czyli jakiegoś problemu ucisku narodowościowego. Natomiast wtedy Było takie pojęcie, że
Jak to? Ja wam coś powiem na temat terytoriów, państw i granic. Ludzie to są zwierzęta stadne. Ogólnie my ludzie jesteśmy zwierzętami, co nie? I ja wam coś powiem szczerze, ludzie przywykają do miejsca, w którym się wychowują, żyją, mieszkają i tak dalej. Gwarantuję wam to, że większości ludzi, którzy tam mieszkają w Cieszynie po śląskiej, czy tam kurwa po czeskiej, czy po polskiej stronie, mają to totalnie w chuju. W sensie oni mają to w dupie, im się wygodnie żyje, oni mają pracę, kolegów, znajomych, życie, kurwa. Oni mają w chuju co jest, gdzie, po co, dlaczego, kurwa. Po co to zmieniać, po co rozpierdalać komuś życie, chłopie? To jest nienormalne.
albo my ich, albo oni nas. I z jednej strony Czechosłowacja uzyskała teren, który jej był potrzebny z powodów gospodarczych i strategicznych, a z drugiej ludzie, ci ludzie, ci ludzie, którzy tu mieszkali, stanowili pewien problem.
Wszystko zaczęło się od błędu administracyjnego, który przez dekady wydawał się tak drobny, że nikt nie zaprzątał sobie nim głowy. Ale w dwudziestym pierwszym wieku, gdy każde drzewo i metr ziemi można zmierzyć z dokładnością do centymetra, takie pomyłki przestają być nieistotne. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, podczas powojennego ustalania granic, rzeka Olza i kilka jej dopływów zmieniły koryto. Granica, która miała przebiegać wzdłuż rzeki, w praktyce przesunęła się. I to na niekorzyść Polski. W efekcie część terytorium, które zgodnie z dokumentami powinno należeć do naszego kraju, znalazło się po czeskiej stronie.
Ja pierdolę.
Przez dziesięciolecia nikt nie protestował, bo w realiach zimnej wojny takie sprawy po prostu się zamykało. Jednak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku polski rząd wznowił rozmowy z Pragą w ramach prac Komisji do Spraw Wytyczania Granic Państwowej. Wyszło wówczas na jaw, że różnica powierzchni nie jest symboliczna. Chodzi o około trzysta sześćdziesiąt osiem hektarów ziemi położonych wzdłuż granicy na południu województwa śląskiego, w okolicach miejscowości Marklowice Górne, Chałupki i Bogumin.
Ja pierdolę, proszę was, kurwa.
Część z tych terenów to pola uprawne i łąki, ale też
Dokładnie. Jakbyśmy odzyskali tę ziemię, to nasze rolnictwo by kurwa eksplodowało i rozsadziłoby całą Europę. Jesteśmy tak kurwa potężni. <laughs>
fragmenty z dostępem do koryta Olzy, a więc tereny potencjalnie atrakcyjne pod względem inwestycyjnym i hydrologicznym.
Ja pierdolę. No.
Strona polska argumentuje
Jak tam kurwa nic nie ma, ja pierdolę, tam są same pierdolone lasy. W co tu można kurwa zainwestować? <laughs> W co kurwa tutaj można zainwestować? Kurwa, nie wiem. W, mru- w, kurwa, w gniazda mrówek, czy o co tu kurwa chodzi? Co tu może powstać? trzysta sześćdziesiąt hektarów, hektarów, no. Zindustrializowane, no chyba w drzewa, kurwa.
inwestycyjnym i hydrologicznym. Strona polska argumentuje, że zgodnie z historycznymi mapami i aktami prawnymi te obszary powinny być przekazane Polsce już w latach pięćdziesiątych. Lecz proces ten nigdy nie został sfinalizowany. Jest więc się o co bić. W końcu to obszar większy niż powierzchnia Monako i Watykanu razem wziętych. I to prawie dwukrotnie większa. Rozmowy prowadzone przez polsko-czeską Komisję Graniczną mają skończyć się podpisaniem
Ja pierdolę, ja nie wierzę, kurwa. Ja, w sensie, ja wam coś powiem, ja nie jestem krytykiem ani hejterem globalisty. Mnie mało interesuje, co on robi i rozumiem go z pozycji youtubera, że nagrywa czasami takie filmy.
<clears throat> Bo też jest część widowni, która jest zainteresowana takimi odcinkami, że tak powiem, o Wielkiej Polsce. Ale ja wam powiem szczerze, że ja nie wiem, jak on wytrzymuje realnie, kurwa, w wielkim studio, stojąc z kamerami za dziesiątki tysięcy złotych, pierdoląc w ten sposób, to jest dla mnie, to jest niemożliwe po prostu, kurwa, to jest nie do zrobienia. Powiem ci, że najgorszy odcinek z Hoja, jaki nagrałem, nie wymagał ode mnie tyle psychiki chyba co taki film, kurwa.
Nowej umowy międzyrządowej. Z nieoficjalnych informacji wynika, że Czesi zgodzili się już na korektę przebiegu granicy w kilku miejscach. Choć rozmowy o szczegółach, zwłaszcza o tym, jak zostaną rozwiązane kwestie własności prywatnej i rekompensat, wciąż trwają. Dla Pragi sprawa ma charakter czysto techniczny, dla Warszawy symboliczny i prestiżowy. Do tej pory Czechy w zamian
Mi się wydaje, że Polacy mają to w p***ie. Ja kiedyś widziałem sondę uliczną, że pytali się Pola- Polaka przeciętnego, jaka to flaga i pokazali mu flagę Czech i on powiedział Filipiny. I to mi tak ugrzęzło w głowie, że nawet za dwadzieścia lat sobie to przypomnę.
były w stanie Polsce oddać te tereny, które teraz widzicie. Wśród nich regulacje własności w Pradze lub inne fragmenty przygranicznych gmin. Sporne działki położone są na południowym krańcu Polski w
Bo wiecie, panowie, my znamy flagi, pozycje państw, bo się interesujemy mapkami, grami z mapkami i tak dalej. Ja wam gwarantuję, że jakbyście wzięli osobę z pokolenia powiedzmy przeciętnego czterdzieści lat, to, to dwie na pięć osób nie potrafiłyby pokazać palcem kurwa Czech, Słowacji, Rosji albo coś w tym stylu. I ja wam to gwarantuję, kurwa, naprawdę.
dolinie rzeki Olzy. To pas ziemi rozciągający się pomiędzy Chałupkami po stronie polskiej, a Boguminem po stronie czeskiej, a także, jak wspominałem, w rejonie Marklowic Górnych i Karwiny. Na mapie to zaledwie kilka zielonych plam wzdłuż granicznego nurtu rzeki, ale dla lokalnych władz i inwestorów to teren o realnym potencjale. W pobliżu przebiegają tory kolejowe oraz droga międzynarodowa łącząca Śląsk z Ostrawą, a więc z jednym z największych czeskich ośrodków przemysłowych. Znajdują się tam także fragmenty infrastruktury przeciwpowodziowej, wały oraz planowane odcinki ścieżek rowerowych i mostów. Z polskiej perspektywy to nie tylko kawałek pola, to dostęp do rzeki i możliwości rozwoju przygranicznej logistyki, transportu i turystyki wodnej.
Okej.
Eksperci cytowani przez portal money kropka p l wskazują, że wartość tych terenów, biorąc pod uwagę obecne ceny gruntów inwestycyjnych w regionie, może sięgać nawet kilkunastu milionów złotych, zwłaszcza jeśli w przyszłości zostaną one objęte planami rozwoju infrastruktury przygranicznej lub projektami
Polska musi po prostu odzyskać tę ziemię, żeby tam powstała elektrownia atomowa, bo nigdzie indziej w Polsce nie ma miejsca i tam by powstała.
ochrony przeciwpowodziowej finansowanymi z Unii
Kurwa, człowieku, jakie inwestycje, jakie kurwa to, jakie kurwa tamto. C P K zostało zabite kurwa w dniu zmiany władzy, dziesięć sekund. Polska elektrownia atomową stawia już, stawia już kurwa czterdzieści lat. Co my kurwa możemy? Gdzie my, co kurwa, jaki, gdzie i po co?
Europejskiej.
Jedynie co, to zagarniamy te tereny, wyciąć drewno i je Chińczykom sprzedać. No dosłownie to jest chyba jedyna alternatywa kurwa dla tych ziem.
Co ciekawe, według czeskich mediów wielu lokalnych mieszkańców nawet nie wiedziało, że mieszkało na spornym terenie, aż do momentu, gdy pojawiły się komisje geodezyjne z mapami i satelitami. Na spornym obszarze miejscami mogą znajdować się pojedyncze gospodarstwa i domy, które formalnie mogą znaleźć się po polskiej stronie granicy po korekcie. Według informacji przekazywanych przez czeskie media lokalne, takich nieruchomości jest zaledwie kilka. To stare domy, których mieszkańcy często od pokoleń mają polskie korzenie.
W rozmowach z dziennikarzami przyznają, że nie robi im to różnicy, czy będą Polakami czy Czechami, dopóki mogą spokojnie uprawiać swoje pola.
Já myslím, že tu různorodnost, to si asi tak jako každý, každý to vnímá jinak. To si myslím, že každý nějakým způsobem tu různorodnost vnímá. Já třeba to vidím v tom přístupu, a ani ne asi u jednotlivců, ale obecně možná u toho vnímání se národa. Jo, že, že Poláci mají trošku tu historii jinou, to řekněme pohnutější a tím pádem vnímají možná
O, ale tu komentarz zrelował. Mówienie, że Polska potrzebuje nowych terenów, jest gadaniem głupich ludzi. Polska potrzebuje technologii i mądrych naukowców. Dokładnie. I Polska potrzebuje kurwa ludzi wykształconych przede wszystkim. Więc może jak za czym zabierzemy Czechom trzy rozjebane domy kurwa i trzysta hektarów ziemi, to może byśmy zrewolucjonizowali jakoś polskie kurwa szkolnictwo i, i zadbalibyśmy o to, a nie kurwa jakieś
na některé historické věci citlivěji, na některé historické věci jsou zase právem jako hrdí.
durne kurwa, wiesz.
My Češi, myslím si, že ta naše historie je taky jako hodně
Ale wszystkich zabili w Katyniu, nie ma tu już mądrych ludzi. Nie za to wszystkich ludzi mądrych w Polsce w Katyniu, kurwa. Później był jeszcze taki incydent, który się nazywa Powstanie Warszawskie. Tam też dużo mądrych ludzi zginęło po prostu.
zajímavá, ale jsme možná takoví, že v tomhletom jako ne, nemáme o sobě nějaké přehnané <laughs> představy a vnímáme se tak jako trošku možná civilněji. Ale myslím si, že právě ty rozdíly jsou hodně zajímavé, že, že to je to, co mě třeba osobně obohacuje.
Zatem wiele wskazuje na to, że Polska faktycznie w najbliższym czasie dokona z Czechami wymiany tych ziem.
No.
A biorąc pod uwagę, że Andrej Babisz wygrał obecne wybory w Czechach i zacieśnienia relacji z Polską, w tym z aktualnym rządem, to wiele wskazuje na to, że będziemy świadkami historii, w ramach której nasz kraj wzbogaci się o nowe tereny.
Sowiecki to naszej republiki.
To się dzieje naprawdę rzadko, więc materiał na ten
Mi się wydaje, że nawet jakby doszło do jakiejś wymiany teren, to i tak by nas wypierdolili w dupę bez mydła i by się później okazało, że wzięliśmy kurwa cztery wioski za tereny, w których jest kurwa, nie wiem, gaz, ropa albo coś, bo by to kurwa... Ja tu czuję, ja tu czuję, Polacy i tak by wyszli na tym jak Zabłocki kurwa na mydle.
temat zdecydowanie myślę, że był potrzebny. Jeszcze nie mamy wszystkich informacji, więc bazowaliśmy na doniesieniach medialnych, ale wszystko wyjaśni się już wkrótce.
No.
Dajcie znać, co sami sądzicie na ten temat i czy ktoś z was ma jakiś pomysł, jak Polska mogłaby jeszcze wykorzystać te nowe tereny. Dajcie znać w komentarzach. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko.
Ja pierdolę. To musi być filmik kierowany pod ludzi, którzy grają w Age of History, ja nie wierzę, że jest inaczej.